Słup cieczy, na powierzchni mamy ciśnienie średnio jednej atmosfery, czyli te 1013 hektopaskali to jest tak zwane ciśnienie normalne na poziomie morza. Każdy z nas wie i czuje, że jeżeli zanurzy się metr czy 10 metrów powiedzmy pod powierzchnię wody, zanurkuje, to tam ciśnienie już wynosi dwie atmosfery, tak?
Mhm.
Czyli to ciśnienie rośnie. Jeżeli zanurkujemy 20 metrów pod powierzchnię wody, to będzie jeszcze o jedno, tak?
Mhm.
I tak dalej, i tak dalej, bo ciśnienie wiąże się z tą masą, która naciska na powierzchnię. Ciśnienie to jest siła, czyli masa, mówiliśmy już o tym w poprzednich tutaj programach.
Mhm.
Masa razy przyspieszenie ziemskie to jest ciążenie, tak? To ciążenie rozłożone na powierzchnię to jest ciśnienie właśnie. Tak to się określa. No i teraz do paradoksu. Wyobraź sobie, że masz dwa naczynia. Jednym będzie basen o głębokości 10 metrów,
Mhm.
a drugim będzie cienka słomka o wysokości 10 metrów. Nalewasz pełno wody do basenu i pod sam brzeg wodę do tej słomki, która też jest tak w górę wystrzelona. I na dole, gdzie będzie większe ciśnienie? Czy w basenie, czy na dole tej słomki?
Takie samo będzie.
Bo ty znasz fizykę, tak? Ty wiesz, że ciśnienie zależy nie od kształtu naczynia, tylko od wysokości słupa cieczy. Ale zaręczam ci, gdybyś jakąś młodzież zapytał, to no jak to? Przecież tam jest tak dużo tej wody. A w tej słomce to jest tylko, no tam się nawet litr tej wody nie zmieścił, a w basenie są tysiące ton wody. Tak? I w tym basenie na dnie ciśnienie jest takie samo jak w tej słomce. Tak, tak właśnie wygląda.
Mhm.
I
No można sobie to wyobrazić w ten sposób, że wsadzasz bardzo dużo takich słomek obok siebie i tworzysz z nich basen i właściwie w każdym tym punkcie ciśnienie będzie takie samo.
tak, tak. I to jest właśnie ten paradoks hydrostatyczny. To jest właśnie to, że to nam się troszeczkę, nie wszystkim, tak? Tym, którzy jakby przeszli, uważali na fizyce i zrozumieli, bo myślę, że nawet jak ten wzór znasz, tak? Ten wzór, który wiąże gęstość cieczy i wysokość słupa tej cieczy z ciśnieniem. Rho razy G razy H, tak, to jest właśnie ciśnienie, gdzie H to jest wysokość słupa cieczy, plus to ciśnienie atmosferyczne oczywiście, które tam dodatkowo tą jedną atmosferą wszystko nagniata na powierzchni Ziemi, to A możesz znać ten wzór, a i tak jakiś czujesz taki delikatny, coś ci nie gra w tym. No nie?
Mi to zawsze nie grało, jak byłem mały, co innego, wiesz? I to był dla mnie paradoks a propos ciśnienia, że <clears throat> właśnie wiedząc o tym nacisku słupa, cieczy, gazu i tak dalej, że takie samo ciśnienie masz wewnątrz pomieszczenia tutaj, jak na zewnątrz. Nawet gdybyśmy szczelnie zamknęli wszystkie okna, drzwi i tak dalej, i tak dalej, to ono będzie takie samo. Więc jak byłem mały, to to mi się wydawało takie bardzo dziwne, no bo mówię, jak to? Przecież odcinamy się od tej całej masy powietrza, która jest nad nami. No ale to właśnie trzeba tak troszeczkę przyjrzeć się fizyce temu, jak to wszystko działa, zrozumieć, czym jest ciśnienie w pierwszej kolejności, wtedy to się zaczyna robić jasne.
Tak. Tak. No i to jest, ale to jest jakby taka sytuacja statyczna. Ale teraz masz sytuację, wyobraź sobie sytuację inną. Masz <clears throat> rurę, przez którą płynie woda.
Okej.
No i ta woda płynie i ten nurt wody, ten przepływ opisany jest takim prawem, prawo nazywa się prawem Bernoulliego, które no tutaj mniejsza o to, tak, jak to prawo wygląda, to nie jest jakiś trudny wzór. No i teraz wpływa do tej rury ileś tam wody, ona płynie z jakąś prędkością, no i mierząc ciśnienie przepływającej wody, ciśnienie, jakie ta woda wywiera na ścianki tego naczynia, no zmierzymy jakąś wartość.
Mhm.
I teraz nagle ta rura nam się kurczy.
Mhm.
Tak, że mamy taką przejściówkę i rurę powiedzmy dwa razy węższą. Żeby taka sama ilość wody się jakby zmieściła, przepłynęła, to ta woda musi płynąć dużo szybciej. A co za tym idzie, to ciśnienie, które będzie wywierane na ścianki naczynia, będzie
No większe.
mniejsze. To się nazywa paradoks hydrodynamiczny. Im szybszy przepływ,
Wiesz, że tak, żeby nie było, że wszystko wiem, nie? Bo powiedzą później, że ustawiane przed.
<laughs> a nie to, a to zagrałeś tak, no to <laughs> wiedziałem to, ale <laughs> no nie, no to wszystko wiesz, bo tak rozmawialiśmy o tym i wcześniej ci powiedziałem, zrobiłem ci wykład, wzory znasz, także spokojnie.
To pamiętaj tutaj to.
<laughs> Pamiętaj, powiedz tak, żeby było fajnie. Nie, nie. To jest, i zobacz, i to nam się troszeczkę też kłóci ze zdrowym rozsądkiem. No jak to? Przecież woda płynie tu znacznie szybciej, więc powinna mocniej napierać, a ona napiera, bo prędkość i ciśnienie są ze sobą jakby w pewnej takiej komitywie i jak prędkość rośnie, to ciśnienie spada.
Więc powinna napierać mocniej, nie? Mhm.
Jak prędkość spada, to ciśnienie rośnie. Są takie, naprawdę są fajne...
A to jest bardzo, bardzo ważny paradoks, bo ten paradoks jest ważny dla naszego układu krążenia i tak naprawdę wykorzystuje się go przy leczeniu schorzeń różnych i tak dalej.
Tak, tak. Dokładnie. No i to ciśnienie, o którym my mówimy, tak, bo prędkość przepływu Prędkość przepływu też wpływa na ciśnienie. To, że mamy podwyższone ciśnienie, to wcale nie oznacza, że krew tam, nie wiem, tak szybko nam, tak, że serce szybko wali. To jest zupełnie, to jest też związane z przekrojem, tak, żyły, jak to wszystko wygląda, ale mniejsza o to. Właśnie ten paradoks jest jednym z najważniejszych paradoksów, które, no, myślę, że teraz już rozumiecie, tak? Duża prędkość przepływu, małe ciśnienie. Mała prędkość, duże, duże ciśnienie. I ta różnica ciśnień, my już wiemy, że ciśnienie jest siłą. Tak? Możemy zaznaczyć je jako strzałka. Więc jeżeli będzie duża prędkość przepływu, to będzie małe ciśnienie. Mała prędkość przepływu będzie duże ciśnienie. I jak to wykorzystujemy? Na przykład mamy parasol, tak? Trzymamy parasol. Wieje wiatr. My ten parasol trzymamy. I jak myślisz, dlaczego ten parasol czasami robi takie
To jest różnica ciśnień.
Wiatr wieje z jednej strony, owiewa, z drugiej strony przepływa troszeczkę wolniej. Ta różnica powoduje, że powstaje składowa siły do góry. I ten parasol niestety ta siła jakby próbuje nam porwać. Podobnie jest z dachami podczas wichury. Jeżeli wieje wiatr i mamy dach, to ten wiatr opływając dach i opływając gdzieś z boku, różnica ciśnień powoduje, że ten dach jest unoszony do góry.
I potem znajduje się u sąsiada na przykład.
Na przykład.
W miejscowości obok.
Ale powiedzmy, może mniej takie katastroficzne jakby zdarzenie.
Dlaczego?
Dlaczego nie?
Dlaczego?
Bo takie są fajne, tak? Teraz wyobraź sobie coś takiego, co będzie, wezmę tą kartkę i zrobię tak. Coś, co będzie miało o taki kształt przekroju. O taki.
Skrzydło.
<laughs> Skrzydło samolotu. Przepływa wiatr pod skrzydłem, gdy samolot się rozpędza, i nad skrzydłem. I mamy dokładnie tą samą sytuację. Kształt skrzydła jest tak dobrany, żeby powstawała siła nośna i ta siła nośna ma te skrzydła poderwać do góry. Zresztą zobaczcie, samoloty, te duże szczególnie, te największe, tam nawet kształt kadłuba jest taki, że pod spodem on jest płaski, a tutaj jest taki obły. Czyli cały kadłub samolotu jest też niejako takim śmigłem, szczególnie te największe, gdzie potrzebna jest skrzydłem.
Skrzydłem.
Ale śmigło, ono też ma taki przekrój. Śmigło się obraca i samolot jest pchany do przodu, dlatego że ta różnica ciśnień powstaje przed i za śmigłem. To nie jest tak, że śmigło zasysa nam powietrze. <laughs> Nie. To jest tak, że to powietrze przepływając przez śmigło, ono właśnie wytwarza, dlatego śmigło musi być bardzo mocne, bo ono tak naprawdę ciągnie. Obracając się, ciągnie cały samolot za sobą. Także paradoks hydrodynamiczny No jest bardzo ważny także w sporcie. Bo teraz, nie wiem, bo tak ty uprawiasz sporty, ale raczej takie, no nie wiem, chyba siłowe, tak? Siłownia, jakiś fitness, boks uprawiasz.
No boks. Mhm.
W boksie to nie wiem, czy to się przydaje.
Zaraz zobaczymy.
<laughs> Zaraz zobaczymy. Nie będziemy tutaj pokazywać żadnych... O nie, na to się nie godziłem, przepraszam. Natomiast, ale na pewno epizody z piłką, z tenisem, szczególnie stołowym, gdzie mamy lekką piłkę i paletką nadajemy piłce rotację.
Mhm. Tak, tak zwane podkrętki.
Zobacz. Tak, podkręcanie i każdy z was doskonale wie, większość pewnie śledzi też, jeśli nie jakoś namiętnie, to od czasu do czasu piłkę nożną, tak, i te piłkarskie jakby. To działa przy każdej piłce. Gdy piłka się obraca, to
Chcesz piłkę? Mogę ci przynieść piłkę, to pokażesz na piłce.
no w zasadzie nie, bo to szkoda czasu.
No to jedziemy.
Szkoda czasu.
Wirtualna piłka.
Powiem tak, wyobraźnia jest ważniejsza od wiedzy. To jest cytat z Alberta Einsteina, więc wyobraźcie sobie.
Ale niestety tutaj taki spoiler alert, nie działa to na egzaminach na uczelniach wyższych, nawet u Leszka, także <laughs> nie bierzcie sobie aż tak do serca.
<laughs> Tak, nie? Tak, ja kiedyś mówiłem, bo studenci mieli problem z przeliczaniem jednostek centymetrów sześciennych na decymetry sześcienne, metry sześcienne i mówię, no to wyobraźcie sobie coś jak kostka Rubika, tylko takie wielkie 100 na 100 i spróbujcie wtedy w tej wyobraźni na to popatrzeć. No i było takie, ale jak? <laughs> Ja mam nadzieję, że wy macie wyobraźnię i a szczególnie ta seria, myślę, że nakłania też do rozwoju, do rozwijania wyobraźni.